Do czego w M jak miłość posunie się Anka Weronika Rosati, żeby Andrzej Krystian Wieczorek był tylko jej? W tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym odcinku M jak miłość plany byłej kochanki Budzyńskiego skomplikują się, bo prawnik odkryje jej przekręt ze sprzedażą obrazów i będzie chciał donieść na nią na policję. Anka zacznie jednak szantażować Andrzeja. Wykorzysta chorobę Magdy, by zapewnić sobie milczenie byłego kochanka. Będzie grozić, że zabije Magdę. Chore serce Magdy z M jak miłość na pewno nie zniosłoby wiadomości o tym, że Andrzej i Anka byli kochankami, że przyjaciółka cały czas intrygowała, by zbliżyć się do jej ukochanego. Właśnie ze względu na stan zdrowia Magdy. Budzyński wciąż jeszcze nie przyznał się, że dwa lata temu nawiązał gorący romans z Anką. Ale sieć kłamstw w M jak miłość coraz bardziej zacznie osaczać Andrzeja. Tym bardziej, że w tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym odcinku M jak miłość odkryje prawdziwą twarz swojej byłej. Anka Waszkiewicz podaje się za malarkę, pośredniczkę w handlu cennymi dziełami sztuki. A tak naprawdę jest tylko oszustką i złodziejką. Budzyński przekona się o tym, gdy w kancelarii zjawi się jego klient Janusz Szer. Nowicki, oszukany przez Ankę straszy pan, kolekcjoner bajecznie drogich obrazów. Bez trudu rozpozna pośredniczkę, przez którą stracił fortunę.
To przecież jest ona. Ta pani, o tu, na tym zdjęciu. Budzyński pojedzie od razu do Anki do hotelu, gotów załatwić sprawę polubownie. Była kochanka zacznie się usprawiedliwiać. Ten pan szybko chciał sprzedać obraz. Wiedział, że to wiąże się z niższą ceną. Znalazłam kupca i to wszystko. Prawnik straci jednak cierpliwość. Przestań. Doskonale wiesz, że to nielegalne. Przebiegła Anka w tysiąc czterysta dwadzieścia jeden odcinku M jak miłość postawi sprawy jasno. Budzyński nie będzie miał na nią żadnych dowodów. Skorzysta jednak z okazji, by zmusić Andrzeja do współpracy w jej przekrętach. Ale to trzeba najpierw udowodnić. Wejdź. Możemy pomyśleć o jakiejś ugodzie. Proponuję rekompensatę dla twojego klienta. W zamian za drobną przysługę. Chcę, żebyś usunął jeden dokument z akt sprawy, którą prowadzisz, który zawiera pewne nazwisko. Jakie? Budzyński, gdy pozna jej żądania, będzie w szoku. Czy to oznacza, że doszliśmy do porozumienia? To oznacza, że pójdę z tym na policję. Rzuci Andrzej i już będzie zbierał się do wyjścia. Anka jednak nie podda się. Zatrzyma go i zacznie szantażować. Na twoim miejscu bym nie ryzykowała. Wiesz, Magda jest w kiepskim stanie.
Nie wiem, jakby to zniosła. Smutne. Grozisz mi? Nie, po prostu się o nią martwię. Stwierdzi z kpiną w głosie, gotowa nawet zabić, by jej oszustwa na wielkie pieniądze się nie wydały. Już dwa tygodnie temu Super Express jako pierwszy podał informację o powrocie Weroniki Rosati do M jak miłość. Od tej pory fan nie przestaje się zastanawiać nad losami ekranowej Anki. Z powrotu danej przyjaciółki cieszy się także Katarzyna Cichopek. To właśnie w jej życiu znów pojawi się przyjaciółka sprzed lat. Bardzo się wszyscy ucieszyliśmy. Dla nas każda osoba, która przychodzi do serialu, to jest nowa energia. Z tego co wiem, Weronika najprawdopodobniej będzie w moim wątku. Kiedyś jako Anka była świadkową na naszym ślubie z Piotrem, więc byłyśmy koleżankami. Mam nadzieję na wspólne, fajne sceny, powiedziała serialowa Kinga w rozmowie z portalem party kropka p l. Aktorka zdradza, że z Weroniką Rosati wiele ją łączy. Panie nie przyjaźniły się tylko na planie M jak miłość, ale i poza nim. Poznałyśmy się w ognisku teatralnym u państwa Machulskich, jak miałyśmy. Ja dwanaście, Weronika chyba jedenaście lat. Byłyśmy wspólnie na obozach teatralnych. Mamy taką znajomość z przeszłości. Znamy się, lubimy się. Zresztą przez x lat mieszkałyśmy w tej samej dzielnicy, byłyśmy sąsiadkami. Cieszę się niesamowicie z tego spotkania.
Trochę nam się drogi rozeszły, ale świat jednak jest mały i znowu się spotkamy, dodaje aktorka. Kiedy Anka wróci do M jak miłość i co wydarzy się w jej życiu? Pamiętajcie, że to nie tylko przyjaciółka Kingi, ale też była dziewczyna Pawła Rafał Mroczek. Czy będzie próbowała go odzyskać? Jeśli tak, to Julka będzie miała kolejną rywalkę. Weronika Rosati w M jak miłość będzie typowym czarnym charakterem. A jej bohaterka Anka doprowadzi wielu widzów do szewskiej pasji. Namiętność, która kiedyś łączyła Ankę z Budzyńskim, wciąż będzie wyzwalać silne emocje. Mimo że Andrzej postawi sprawę jasno i zapowie byłej kochance, że nie zostawi dla niej Magdy, to malarka nie da za wygraną. Wręcz przeciwnie, zacznie nękać prawnika es em esami. Aż wreszcie w tysiąc czterysta czternaście odcinku M jak miłość pod nieobecność przyjaciółki zjawi się w mieszkaniu Budzyńskiego. Naprawdę już nic do mnie nie czujesz? Zapyta kochanka w tysiąc czterysta czternaście odcinku M jak miłość. Andrzej wyzna Ance, że to Magda jest jego wielką miłością, a ona przestała go interesować. Waszkiewicz nie przyjmie jednak tego do wiadomości. Gdy Budzyński będzie chciał ją wyprosić, Anka posunie się do szantażu. Jak podaje Świat Seriali, zagrozi mu, że powie o wszystkim Magdzie, jeśli w weekend nie zjawi się u niej w pokoju hotelowym. Andrzej spełni to żądanie.
Kilka dni później odwiedzi byłą kochankę, która rozpocznie realizację swojego diabolicznego planu. Zrobiło mi się przykro ze względu na Magdę. Bo wiesz, musiałabym jej po prostu wszystko powiedzieć, zapowie Andrzejowi. Skorzysta z jego chwili nieuwagi i poda mu do drinka narkotyk pigułkę gwałtu. Niestety on nie jest do końca fair. Gdyby był, to nie dałby się tak łatwo wmanewrować w dziwny plan Anki. Powiedział Krystian Wieczorek w kulisach serialu M jak miłość. Magda jest trudnym przeciwnikiem, ale moja postać jest taka, że po trupach do celu. Wykorzystuję przeciwko niej pewne informacje. Jest pewna siebie i bezwzględna w uzyskiwaniu tego, czego chce. Ona się nie poddaje, bo wie, że ma szansę, uprzedziła Weronika Rosati w kulisach serialu M jak miłość.